Bez względu na styl, w którym projektujemy wnętrza, mieszkańcy domu zawsze powinni się czuć w nim komfortowo i wygodnie. W tej edycji loterii, jak i w poprzednich, moim zadaniem było urządzenie całorocznego domu o powierzchni około osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Dom urządzony jest pod klucz, czyli jest już w nim wszystko, co pozwala wejść i od razu zamieszkać. Poczynając od urządzeń A G D, po drobiazgi, takie jak ściereczki, kubki i talerze. Biorąc pod uwagę projekt domu i jego usytuowanie, uznałam, że wnętrza urządzone z przewagą drewna w ciepłych, pastelowych i przytulnych barwach swoją naturalnością będą doskonale pasowały do tego pięknego otoczenia. Urządzając dom, kiedy nie znam właścicieli, nie wiem co lubią, a czego nie, staram się pozostawiać dla nich pole do własnej aranżacji. Zawsze mogę dodać kolory, przestawić meble, czyli przearanżować wnętrza tak, żeby to oni czuli się tu wygodnie. A najszczęśliwsza jestem wtedy, gdy już w czasie pierwszej wizyty w wygranym domu nowi właściciele mówią, że czują się w tych wnętrzach jak u siebie. Kolorystyka i aranżacja w głównej sypialni została dobrana dla wygody i komfortu mieszkańców. Miękkie łóżko i materiały dekoracyjne sprawiają, że atmosfera sypialni jest romantyczna i przytulna. Dwuosobowa sypialnia z przeznaczeniem dla dzieci lub gości wyposażona została w obszerną i wygodną szafę oraz komplet funkcjonalnych mebli. Aranżację dopełniają ciekawe dodatki, miękkie dywany oraz fotel. Salon z kominkiem zintegrowany jest z przestrzenią jadalni i kuchni, co sprawia, że parter domu jest przestronny i dobrze oświetlony. Z szeregu starannie dobranych mebli należy wyróżnić rozkładaną sofę i podwieszany fotel, który wprawia nas w wakacyjny nastrój. Dzięki zastosowaniu naturalnej palety barw uchwyconej z widoku za oknem, pejzaż przenika do środka, a wnętrze pięknie się z nim komponuje. W każdym pomieszczeniu znajdziemy naturalne materiały, które uszlachetniają przestrzeń, pozostawiając ją w ponadczasowej jakości i symbiozie z naturą. Nowym właścicielom życzę, żeby im się tu cudownie mieszkało.